Cześć Wam, cześć Wam. Jak weekend, to czas odpoczynku. Tutaj jesteśmy na fajnej plaży, niedaleko Dubaju. Lumi Beach. Widzicie? Jest cicho, bardzo pięknie, spokojnie, muzyczka gra, pełno leżaków. Jakieś pięćdziesiąt minut od, od Dubaju. No, niektórzy mogą w czterdzieści dojechać. <laughs> Idziemy. Tutaj mamy baryk do wypicia sobie czegoś, jakiegoś browarka. Bardzo spokojnie, bardzo fajnie. Można, można też na noc przylecieć. Jakieś sześćset osiemdziesiąt dirham za, za noc willa na dwie osoby z jakąś dziewczyną. Tutaj sobie można wypić różnego tego rodzaju drinki. Jest naprawdę fajnie. Także e, you have one beer?
Which beer, sir, you want? Corona, Peroni, Stella.
Uh, give me Stella.
Stella.
Także odpoczywamy sobie. Bardzo fajnie jest tak na weekend wyskoczyć. Podoba mi się tutaj. Nie jest aż tak mocno gorąco. Woda jest bardzo przyjemna. Jest taka chłodnawo ciepła. <laughs> I ogólnie jest, ogólnie jest bardzo fajnie. Także zdrowia. Pozdrawiam Was. Zobaczcie, jak pięknie tutaj. Zobaczcie, jak pięknie tutaj.
And you don't want uh, location, huh?
Można zdjęcie sobie jebnąć. Idziemy zobaczyć na basen teraz. Fajne lustro beach. No i taki cały kompleks. Jest zajebisty. O! Piwko dobre w takie pogody. Zajebiste. Proszę ja ciebie. No i można sobie popływać. Idę, zobaczę, jaka woda jest w basenie.